Cześć kochani, to znowu my, geografia ze świnkami.
To nasza pani, a to świnki.
<laughs> Dokładnie. I znowu przed nami lekcja dla klasy czwartej, bo w tym roku sobie od właśnie przyrody zaczynamy. No i cóż się dzisiaj będzie działo? Trochę nawiązujemy do poprzednich tematów. Mówiliśmy o stanach skupienia, o różnych substancjach, a dzisiaj zajmiemy się taką szczególną substancją dla każdego z nas, bo bez niej nie byłoby w zasadzie nas, tak? Nie byłoby zarówno zwierzaków, jak i ludzi, ani prawie niczego na świecie. Myślę tutaj o wodzie i pokażemy, że woda może być cieczą, może być ciałem stałym, a może być nawet gazem. I jak zwykle trochę się pobawimy, trochę zrobimy doświadczeń i udowodnimy pewne fakty.
Czyli co, będą eksperymenty.
Ach, będą!
No to słuchajcie, nasza pani nie będzie dzisiaj lała wody, tylko będą same ciekawe rzeczy. Zapraszamy na lekcję.
Geografia.
Ze świnkami!
No to kochani, zaczynamy. Powiedziałam, że woda to taka niezwykła substancja. No każdy z nas się z nią styka na co dzień, tak? Bez niej nie bylibyśmy w stanie funkcjonować.
My mamy w poidełkach.
O właśnie, wy macie w poidełkach, a my często korzystamy do różnych czynności. Dlaczego jest taka niezwykła? A bo się okazuje, że po pierwsze, jak sobie weźmiemy tą wodę, ja tu sobie przygotowałam miseczkę z wodą, to możemy określić jej różne właściwości. Możemy od razu powiedzieć, że w tym przypadku jest płynna, czyli jest cieczą i nazywa się po prostu wodą. Jak widać jest bezbarwna, tak? Czasami załamuje światło.
Dlatego widać, jakie jest tutaj podłoże, nasz stół.
Tak, właśnie chciałam powiedzieć, że właśnie widać i w zależności od tego, jak załamie i pochłonie promieniowanie słoneczne, no to będzie ten kolor delikatnie nam się tutaj zmieniał. Generalnie jest bezbarwna. Jak powąchamy, to jest bezwonna, nawet możecie mnie sprawdzić, prawda? O tak, tak, Ferdynand sprawdził.
Woda jak nic.
Woda jak nic.
Jakby była, że tak powiem, z procentami, to bym wyczuł.
<laughs> Wiele substancji się w tej wodzie nam rozpuszcza. Występuje, tak jak już wspomniałam, w trzech stanach skupienia, to dzisiaj będziemy udowadniać. No i tak jak nasza planeta, to głównie właśnie woda, bo bez wody nie ma życia, słuchajcie, tak?
Niebieski kolor na globusie, zobaczcie.
Jest bardzo, bardzo istotna. No i teraz wracając do tego, że nasza planeta to głównie kolor niebieski, tak? W innych lekcjach, które nagraliśmy na naszym kanale, macie dokładnie wyjaśnione, ile procent zajmuje, tak, woda na planecie, ale proszę.
Ja mogę powiedzieć. 70%, dobrze pamiętam?
Tak, tak, około 70%. Z tym, że mówię, dokładne dane są w kolejnych filmikach, nie chcę tutaj już przypominać, warto zajrzeć.
Wystarczy spojrzeć na mapę świata i zobaczcie, że niebieski kolor dominuje, bo to jest właśnie woda.
Wystarczy spojrzeć. Zobaczcie, no właśnie, to jest kolor mórz oceanów. Tu na tym zdjęciu, gdzie mamy kolor też biały, to są różne zamknięte zbiorniki, czyli morza, jeziora, bo to też przecież woda, a kolorem szarym zaznaczono tutaj powierzchnie lądowe.
Jak widzicie, w zależności co mamy, no to będziemy mieć czasami różnymi kolorami zaznaczone lądy państwa, bo na przykład mówimy o podziale też politycznym. Generalnie, jak widać, nasza planeta to głównie woda. I teraz tak, byliście ostatnio na wakacjach, być może ktoś zawędrował w różne ciekawe zakątki, nie tylko był nad Bałtykiem, a może oglądał na przykład zdjęcia, gdzie widać, tutaj na przykład jest taka fotografia, mamy Morze Martwe, gdzie widać, że bez problemu można by się w zasadzie unieść, tak, na tej wodzie i nie ma...
Bo to nie jest, że jest tak płytko i ta pani czy tam dziewczynka leży na dnie, tylko jest tak głęboko, a nie tonie.
Nie, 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 nie. A wszystko rozchodzi się o to, że możemy sobie podzielić wody na słodkie i słone. Jak sama nazwa mówi, słona woda zawiera różne domieszki substancji, w tym głównie właśnie sole. Taka sól, jaką mamy, używamy, no to teraz w zależności ile jej mamy, możemy mieć wodę słoną, czyli dużo mamy zawartych, rozpuszczonych soli, albo wodę słodką. Tylko uwaga, woda słodka to nie znaczy, że ma cukier, tylko że jest mniej słona niż ta faktycznie słona. Czyli różni się tutaj smakiem. To jest jedna niepodważalna rzecz. Jak spróbujemy tak czy tak, wydaje nam się bardzo słona, prawda?
Jak ktoś się kąpał w jeziorze i w morzu, to ma porównanie.
O, to jest różnica. Właśnie, to ma porównanie. Natomiast to, czy się uda utrzymać na powierzchni, zależy jak dużo tej soli jest w tym morzu czy oceanie. W tym przypadku, jak widać, bardzo mocno zasolone jest Morze Martwe. W porównaniu do Bałtyku o wiele, wiele bardziej. Mówi się, że jakieś 26% zasolenia Morza Martwego, a nie, nawet nie 1%, tam jest 0,7 bodajże procenta zasolenia Bałtyku. W Bałtyku nie da rady tak zrobić jak nad Morzem Martwym, tak? Czyli tutaj chodzi wszystko o gęstość. Woda słona ma większą gęstość od wody słodkiej.
Jak ktoś nie umie pływać, to lepiej, żeby się kąpał w Morzu Martwym niż w Bałtyku.
No dokładnie, ale tak nawiązuję, bo może czasami znajdujecie takie właśnie różne obrazki i nie wiecie, skąd to się bierze.
A może ktoś był i się kąpał w Morzu Martwym i sprawdził.
A może ktoś był, a to zawsze warto się pochwalić, my chętnie posłuchamy. I powiedzieliśmy sobie, że woda to jest niezwykła substancja, może występować jako ciało tutaj płynne, czyli ciecz. No i nie ulega to wątpliwości, chyba z najprostszym przykładem to w ogóle, żeby zaobserwować. Właśnie, byliście nad morzem, może ktoś kąpał się w oceanie. Nad jeziorem to niepodważalnie jest woda w stanie ciekłym, tak? Jak widać fale morskie, jak widać, słuchajcie, też rzeki, jeziora, to wszystko mamy jako ciecz. Natomiast to nie wszystko, bo woda występuje też w stanie stałym. I tutaj chcę Wam pokazać kostkę lodu.
Czyli co, będzie jakieś doświadczenie?
Będzie pokaz.
No to dobra, zobaczymy.
Słuchajcie, powiedziałam ciało stałe. No właśnie, łatwo to zaobserwować. Teraz się zbliża ta pora roku, bo mamy jesień, będziemy mieć za chwilę zimę. Daj Boże, żeby nam przyszło oglądać właśnie krajobraz zimowy, bo tak, sopelki lodu czy grad to właśnie ciało stałe, woda jako ciało stałe. A my na przykład w kuchni będąc, możemy sobie kostkę lodu zamrozić, tak? Zresztą zaraz sobie takie coś wykonamy i zwrócić uwagę, że ta woda też przyjmuje kształt w tym przypadku ciała stałego. Jak to się stało, że zamieniła się w lód, to za chwileczkę będziemy wyjaśniać.
I teraz oczywiście tą kostkę lodu w przyrodzie właśnie obserwujemy jako śnieg, jako grad, jako właśnie sople lodu. Co się dzieje? No, bardzo ważny czynnik będzie tutaj działał, o którym za momencik. Jeszcze jest pewna postać wody, której nie widać, a jest tutaj wokół nas, bo między innymi występuje w powietrzu, co prawda niewielkich ilościach śladowych. I będzie to, kochani, para wodna. Tu jeszcze pokazuję krajobraz zimowy, taka typowa, no właśnie, tutaj chciałam zwrócić uwagę, zamarznięte czy jezioro, czy jakikolwiek inny zbiornik wodny, jakaś tworząca się właśnie taka powierzchnia lodowa.
Zamarznięte, nie wiem, jezioro pewnie, co?
Musimy czasami uważać, żeby nie było ślisko, tak, żeby nie wchodzić. To jak najbardziej właśnie efekt tego, że woda nam zamarza. I ta para wodna, gaz w powietrzu, to takie zdjęcie poglądowe nie widać, ale jest. Na ostatnich lekcjach udowadnialiśmy, że mamy też właśnie z gazem do czynienia tutaj, więc tym bardziej para wodna występuje. Jest pewien czynnik, od którego zależy, że ta woda przechodzi nam z cieczy w gaz, w ciało stałe.
Ja wiem, ja wiem!
No!
To jest temperatura. Bo żeby się zrobiła, żeby się woda zmieniła w lód, żeby stała się ciałem stałym, to musi być odpowiednio zimno, prawda?
Oj, to jest prawda, pięknie. Czyli takie pytanie sobie teraz postawimy. Jak temperatura wpływa nam na zmianę stanu wody? Tutaj mam przed sobą i też tutaj jako pokaz, bo bardzo lubię różne rekwizyty mieć i zbieram, kolekcjonuję, czyli robię się takim trochę chomikiem.
Chomikiem?
No chomikiem. <laughs> Są świnki, <laughs> a chomikiem.
A.
Słuchajcie, pokojowy termometr, który ściągnęłam z naszej ściany. Chcę Wam przy okazji pokazać, jak wygląda, z czego się składa i co tutaj takiego ważnego mamy. Przyrząd jak najbardziej istotny. Ta drewniana tutaj podstawa to obudowa, na której zaznaczono skalę. Bardzo ważna temperatura to temperatura 0 stopni. Tak? Od niej powyżej będziemy mieć temperatury dodatnie, tak się mówi potocznie na plusie, tak? Plus 1, plus 2 i tak dalej. Czyli te temperatury takie bardzo dla nas też ważne, jeżeli chodzi o nasz komfort w odczuciu właśnie ciepła. I wszystko poniżej zera, tak, będziemy mieć temperaturę ujemną, czyli mówiąc potocznie minusową, minus na przykład 5, 10, jak już większe mrozy.
Na minusie. Albo się właśnie mówi, że będzie mróz, czyli że będzie poniżej zera.
O właśnie. No właśnie. I teraz ta szklana rurka tutaj, którą mamy, albo plastikowa, w zależności jaki termometr, to jest kapilara. Tutaj jest zbiorniczek cieczy i w zależności właśnie od tego, czy jest cieplej, czy chłodniej, będzie nam się podnosić lub opadać ta temperatura. Tutaj w tej chwili, dzisiaj mamy taki ładny dzień. Nie wiem, czy to widać dobrze.
Tu trochę, o, poprosimy tak, operatora kamery.
O, tutaj widać taki czerwony jest tutaj poziom.
Słuchajcie, 25 stopni, także fajna pogoda, nawet więcej.
Więcej nawet trochę, chyba 27.
Taka bardzo przyjemna pogoda w tej chwili dla nas. Tak, i teraz uwaga, dlaczego wzięłam termometr? Chciałabym zrobić mały eksperyment, ale tu wymaga czasu, więc sobie zostawimy pod koniec lekcji, sprawdzimy. Wrzuciłam kostkę lodu, wkładam temperaturę, termometr z temperaturą i będziemy sobie obserwować, co się będzie działo.
Sprawdzimy, czy się zmniejszy.
Co się będzie działo z tą temperaturą, a dokładnie co się będzie działo nawet z kostką lodu, bo tu o to bardziej chodzi. Zostawiamy sobie pod koniec, tak?
Ja wiem, co się stanie z kostką lodu.
Dobra, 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 jeszcze nie wybiegaj. Cieszę się, że wszystko rozumiecie, natomiast jeszcze do tego nie wracamy. Idąc dalej, w przyrodzie, kiedy mamy do czynienia z tym, że woda nam się ze śniegu, z lodu zamienia właśnie w ciecz. To się nazywa w ogóle, to jest ładne określenie na to. Mamy tutaj do czynienia z topieniem, czyli to jest topnienie, wiosenne roztopy. O, dawno ich nie widziałam tak naprawdę, ale mam nadzieję, że będą w przyszłym roku. Kiedy właśnie widać tutaj na polach, na drogach, tak, śnieg nam to roztapia pod wpływem wyższej temperatury i tworzy się woda, tak, czyli zmienia się tutaj stan skupienia.
Śnieg się roztopia. Takie nieprzyjemne, bo można zamoczyć nóżki albo łapki.
Albo łapki, no właśnie.
Samochody jak jeżdżą, to też nieprzyjemnie się jeździ po takich roztopach.
Trzeba uważać, natomiast sytuacja jak najbardziej potrzebna w przyrodzie. Czyli mamy do czynienia, zobaczcie, sytuacja, kiedy mamy wzrost temperatury, czyli lód zmienia nam się, tak, pod wpływem temperatury, jak widzimy, w wodę, czyli ciało stałe przemienia się w stan ciekły, w ciecz, czyli to jest właśnie ta sytuacja, na którą czekamy. Tutaj od razu widać, jak nam się zmienia temperatura, tak, ona cały czas spada i uwaga,
Sprawdzamy. Jaka jest temperatura teraz? Zobaczcie, było 27 chyba, nie? A teraz jest chyba 11.
20 takie 6. No właśnie, czyli mamy już jak najbardziej zachodzi, spada, ale słuchajcie, topnienie zachodzi w stałej temperaturze, bo temperatura topnienia wynosi 0 stopni Celsjusza i w ogóle są różne skali do pomiaru temperatury.
Na pewno spadła.
My operujemy w Polsce skalą Celsjusza i na niej się dzisiaj skupiam, nie będę wybiegać. Czyli mamy pierwszą zmianę stanu skupienia. Może być sytuacja w drugą stronę, czyli o, uwaga, zamarzanie wody. Ogólniej mówi się, że jest to krzepnięcie, natomiast do wody odnosi się pojęcie zamarzanie, jest takie bardziej tutaj przyjęte. Zamarzanie zbiornika, tak? Wody w rzece w przyrodzie, na jeziorze woda zamarznie. Słuchajcie, spadnie deszcz, zamarznie kałuża i na przykład możemy sobie ślizgawkę w tym momencie zrobić. To też jest sytuacja, którą widzimy na co dzień. Mało tego, sami możecie zrobić takie doświadczenie, ale do tego jak zawsze potrzebna jest nam osoba dorosła, albo robimy pod okiem osoby dorosłej, albo przyglądamy się, jak robi osoba dorosła. Tutaj już w zależności od układów z osobą dorosłą. No i teraz chciałam Wam coś pokazać znowu. W tym celu bierzemy sobie butelkę, słoik, cokolwiek.
Gdzie napełniamy do pewnej wysokości wodą. Ja tutaj użyłam sobie <laughs> słoiczka od naszego bobaska. Mamy poziom wody i co zrobiłam, słuchajcie?
Tutaj jedzonko miał bobasek.
No akurat tak. Włożyłam do zamrażalnika, tak, w lodówce i tutaj mniej więcej to było na noc. Jak sobie rano wyjęłam, to ten poziom wody oczywiście sobie oznaczyłam. Tutaj będzie lepiej widać, bo od razu na tym słoiczku zaznaczyłam. Poziom wody był do tego momentu. Natomiast jak widzimy, woda zmieniła nam się, zamarzła, tak, uległa krzepnięciu i zobaczcie, poziom lodu jest o wiele większy, co oznacza, że tak, ma większą objętość, ale jak sobie kostkę lodu bym, o, mamy przecież kostki lodu, to od razu znowu będzie pokaz.
Wyższy! Lód zajmuje więcej miejsca niż woda.
Te kostki lodu położyła do wody, tak, tutaj, to zobaczcie, lód pływa nam po powierzchni, co oznacza, że jest lżejszy. Bardzo ważne właściwości tutaj wody wychodzą. Czyli mamy drugi przykład zmiany stanu skupienia. Mamy zamarzanie, a w odniesieniu do wody właśnie mówimy, że zmienia się z tutaj wody, z ciała ciekłego w stan stały, czyli właśnie w lód. Uwaga, jeszcze jedna informacja, to co czasami widzimy zimą na rzece, chociażby na Wiśle, na naszej rzece Warcie, czy jakiejkolwiek tutaj, gdzie jesteście, to nie pływają kry, tylko to jest śryż. I to też taka ważna informacja, to jest taki stan trochę przejściowy, zanim dokładnie nam zamarznie, tutaj widać już, tak?
Jak zaczyna zamarzać, to nie jest, że cała rzeka od razu zamarznie, tylko takie płaty się robią i to jest ten śryż, ale trudne słowo.
Zaczyna zamarzać. Nie, nie, nie. Dokładnie. Przy okazji, słuchajcie, dużo ciekawostek dzisiaj. No i tu właśnie zamarzanie wody, tak jak mówię, zmiana pod wpływem spadku temperatury, bo to wiemy, woda zmienia nam się w lód, czyli zmienia się w stan stały. Tu druga zmiana stanu skupienia. Idziemy, słuchajcie, dalej, tak? Mamy
Ale się dzisiaj dzieje na naszej lekcji, słuchajcie.
z życia wzięte, słuchajcie, piękna dzisiaj pogoda. Pani zrobiła pranie. Jak każda mama, tego prania jest dużo. Co jest ważne, żeby pranie mi wyschło? Po pierwsze, ważna jest tutaj słoneczna, ciepła pogoda, może być jeszcze wietrzyk, to dosyć szybko to
Jak na deszczu ktoś wywiesi pranie, to mu nie wyschnie.
niekoniecznie. Co się dzieje? No z tej powierzchni, tak, która, uwaga, pranie jest mokre, czyli mamy tutaj ciekłe, tak, wodę w stanie ciekłym. W wyniku ciepła, czyli wyższej temperatury, co się będzie działo? Będzie nam parowało z tej powierzchni i zmieni nam się w końcu w suche, w tym przypadku rzeczy. Bardzo ważna sytuacja, będziemy mieć do czynienia z parowaniem, W przyrodzie parowanie mórz, wody z mórz, z oceanów, parowanie z powierzchni roślin, tak, występuje jak najbardziej też, czy właśnie to suszenie naszego prania, o którym mówię, czyli mamy, tutaj potrzebny jest wzrost temperatury, gdzie woda, ciecz, zmienia nam się w niewidoczną parę, dlatego nie ma tutaj żadnego rysuneczku, bo nie chcę wprowadzać w błąd, czyli zmienia nam się w gaz. A chodźcie do kuchni, pokażę Wam to jeszcze na doświadczeniu.
Idziemy do kuchni, Juliusz.
Chcąc zrobić herbatę w kuchni, potrzebujemy czajnika i wody, słuchajcie. I teraz co? Chcemy zagotować wodę, czyli doprowadzić ją tutaj do gwałtownego parowania w całej jej objętości, czyli dokładnie do wrzenia, czyli osiągamy temperaturę 100 stopni Celsjusza i będziemy mieć zamianę właśnie tej gotującej się wody w parę wodną. Uwaga, para wodna jest niewidoczna i chcę Wam to pokazać.
No to jak zobaczymy?
No i chcę Wam to właśnie pokazać teraz, robiąc krótkie, proste doświadczenie. Włączamy czajnik. Nie ma znaczenia, czy będziecie mieć czajnik elektryczny, czy będziecie używać tego na gaz. Tak czy tak, woda po pierwsze bulgocze, to słychać. Po drugie, żeby się przekonać, że ta para wodna się wydobyła, użyję sobie spodeczka. Tutaj powinniśmy, o, zauważyć ulatniającą się, ale to nie para wodna.
No widać, widać. Jakiś dym leci.
I uwaga, jeżeli teraz ta para wodna jest niewidoczna, jest tutaj w tym momencie, uległa zmianie woda w parę wodną, a teraz trzymam rękawicą, żeby się nie oparzyć.
No to jest ta para wodna, ten dym.
Zobaczcie, para wodna osiadła mi na chłodniejszej powierzchni. Tą powierzchnią jest mój zielony talerzyk od filiżanki i widać, że pojawiły się kropelki wody, co oznacza, że uległa innemu procesowi zmiany stanu skupienia. Mamy tutaj do czynienia z skraplaniem, tak? Widać?
Mokry, mokry się zrobił talerzyk.
Widać, czyli para wodna musiała tutaj być. Jest jeszcze prosty sposób, żeby to sprawdzić. Słuchajcie, jak mamy lusterko, w którym się czasami przeglądamy i chuchniemy, czyli nasze cieplejsze tutaj para, powietrze z ust wydobywa się i zetnie się z chłodniejszą powierzchnią, to też będzie widać w tym, o, już nie widać, no bo mam dzisiaj,
Paluchem jak przejedziesz, to będzie widać.
o, to widać, że gdzieś ta para wodna się nam skropliła. Trochę mniej to było widać. Zdecydowanie lepiej w tym przypadku z czajnikiem. Tylko pamiętajcie, kochani, nie robimy tego samodzielnie.
Mi się teraz jeszcze przypomniało, proszę pani, z tym chuchaniem na lusterko, nie?
Tak.
A jak jest zima i się jedzie autobusem, to często są takie właśnie zaparowane szyby, albo niektórzy chuchają na tę szybę i tam sobie paluchem rysują jakieś.
Mhm. No właśnie. <laughs> No właśnie.
Podpisują się albo jakieś buźki rysują.
Skraplanie tak właśnie możemy jak najbardziej obserwować w przyrodzie, czyli to jest, słuchajcie, zmiana na skutek spadku temperatury, tak, i chłodniejszej temperatury, niższej, z pary wody zmiana w wodę, czyli z stanu gazowego gazu w ciecz. I tak jak powiedzieliśmy, o przepraszam, nie w tę stronę, powiedzieliśmy, w przyrodzie to właśnie widać też, słuchajcie, jak na przykład powstaje rosa. Rano mamy rosę, to też uległa ta para wodna skropleniu w tym przypadku. Też mamy do czynienia, zaparowane właśnie lustra.
Czyli taka woda na liściach.
Tak, co tworzy się, słuchajcie, też mgła, czyli te zawieszone cząsteczki wody, tak, w atmosferze, jak najbardziej skraplanie. A ja chciałam jeszcze pokazać, wrócić do tego parowania, o czym mówiliśmy, jak woda nam się gotowała, tak, czyli zmieniała stan z ciekłego w gazowy na skutek zmiany temperatury, czyli wzrostu, czyli tu mieliśmy dokładnie do czynienia z wrzeniem, czyli było gwałtowne parowanie w całej objętości. Tu ładnie widać, jakbyśmy gotowali właśnie wodę w takim czajniku przezroczystym albo właśnie w jakimś szklanym naczyniu i wrzenie to jest gwałtowne parowanie, ale nie tylko na powierzchni, jak w przypadku mieliśmy parowanie tutaj, suszenie prania, ale w całej właśnie objętości cieczy i tutaj mamy temperaturę wrzenia 100 stopni Celsjusza. Bardzo ważne pojęcie, temperatura topnienia, temperatura wrzenia. Przy okazji możemy wiedzieć, że woda w stanie ciekłym to jest woda między 0 a 100, tak, stopni Celsjusza. Woda,
No tak, bo jakby było mniej niż zero, to byłby lód, a jak byłoby więcej, no to byłaby para wodna.
no właśnie. O, dokładnie, już nie muszę nic mówić, bo wszystko stało się jasne. Zobaczcie przy okazji.
Dobry z tego jestem.
Bardzo dobre. Przy okazji, słuchajcie, widzimy już przy tych wszystkich doświadczeniach, zostawiliśmy sobie lód, tak? I w wyniku tego, że mamy cieplejszą temperaturę niż w lodówce, co jest oczywiste, w zamrażalce nawet, o, nawet też w zamrażalce, dokładnie.
W zamrażarce, proszę pani. Bo w lodówce, słuchajcie, bo w lodówce to nie jest, że jest poniżej zera, tylko w zamrażarce.
Nie, nie, nie. Ale w tym przypadku zamrażalce i widzicie, woda już, a dokładnie lód zmienia nam się w wodę, tak? Co jest jak najbardziej oczywiste, że działa tutaj też to, że powolutku nam się topi. No to słuchajcie, dotarliśmy tak naprawdę prawie do końca. Ja jeszcze chciałam tylko zwrócić uwagę, tak jak powiedzieliśmy, lód, który pływa po powierzchni wody, jest lżejszy, ale staje się większy tutaj objętościowo, co zauważyliśmy. Co też powoduje pewne niedogodności z właśnie taką porą jesienno-zimową. Może się woda dostać w różne szczeliny, do asfaltu, do jezdni i potem jak zamarznie, tak, jak mówimy, dziura się zrobi, tutaj mamy sytuację, że przyjdzie mróz, woda rozsadzi nam zamarznięta tą jezdnię, no i czego skutkiem są na przykład takie dziury i potem trzeba je łatać.
Dziura się zrobi.
Albo jak w przyrodzie sytuacja, że skały są właśnie tutaj rozsadzane i też na mniejsze części. To już nieraz pokazywaliśmy. Także miejmy w umyśle też to, że to, że zachodzą pewne zmiany, to ma swoje skutki w przyrodzie. I kochani, na zakończenie,
Jest tutaj, słuchajcie, jak zawsze mamy różne przygody.
no właśnie. No oczywiście.
I teraz się skupcie. O, musicie mieć teraz stan skupienia.
No.
<laughs> Żart.
<laughs>
I teraz słuchajcie, treść zadania. W każdej z przedstawionych sytuacji świnki, czyli my, czegoś potrzebują, ale zawsze jest to jakaś postać wody. Trzeba ją nazwać. I tutaj zaznaczyliśmy, że jeśli nie jest to ciecz, no bo jak ciecz, to będzie chodziło po prostu o wodę. I trzeba napisać, jaki to jest stan skupienia. No, brzmi enigmatycznie, więc może pokażmy teraz, co tutaj nam się przytrafiło. Tu zobaczcie, wybraliśmy się z Juliuszem na sanki. Juliusz, przyszliśmy na sanki, ale czegoś nam tu brakuje, żeby pojeździć na sankach. I czego nam tu brakuje? Musicie napisać, słuchajcie, brakuje nam tu wody. Tylko właśnie w jakiej postaci i jaki to jest stan skupienia. Napiszcie, jedynka. Dwójeczka. Tutaj taki kwiatek jest i nam opadł. I czego tutaj trzeba użyć, żeby ten kwiatek nam ożył, czyli się tak podniósł, żeby dalej nie usechł. Trójeczka, ja tu jestem, słuchajcie, maszynista, taką mam ciuchcię wielką, zobaczcie. No, tylko nie chce ruszyć nam ta ciuchcia i czegoś nam tu brakuje, żeby tę ciuchcię uruchomić. I nie chodzi o węgiel, słuchajcie, bo już pamiętajcie, że szukamy wody w jakimś tutaj stanie skupienia. Czwóreczka, tutaj my jeszcze wspominamy sobie wakacje. Jesteśmy na plaży, pijemy pyszny soczek, marchewkowy oczywiście, bo marchewka <laughs> najlepsza. No i słuchaj, Juliusz, coś by się tu przydało, żeby był trochę chłodniejszy ten soczek. Co tutaj najprościej, najłatwiej dodać, żeby mieć od razu chłodniejszy ten soczek? Słuchajcie, napiszcie. I ostatnia sytuacja, tutaj zobaczcie, jest młyn. I coś nie działa ten młyn. Co tu musi być, żeby młyn działał, słuchajcie? Jaka tutaj postać wody musi być? Napiszcie z piątką. Tak jest, słuchajcie, jak zawsze pisujecie odpowiedzi w komentarzach pod tym filmem. Czekamy na rozwiązania do soboty do godziny 20. No i mamy nadzieję, że kilka osób przynajmniej zdecyduje się rozwiązać. Tak jest, zachęcamy do rozwiązywania zadania. No i to tyle od nas na dzisiaj. Trzymajcie się. Hejka!